Wczoraj Duda zmierzył się z wicemistrzem świata w dwupartiowym meczu i to jest partia pierwsza, gdzie Duda dostał naprawdę bardzo przyjemną pozycję. Poszła partia katalońska i Nepo zdecydował się na szybkie C pięć. Ma to oczywiście sens, no bo biały zajął sobie tutaj centrum, więc czarny też coś z tego centrum chce tutaj uszczknąć. Poszło bicie na C pięć i skoczek A sześć, więc taką nietypową trasą ten skoczek faktycznie się zaktywizował, ale oczywiście coś za coś, no bo tutaj jest ten izolowany pionek. Izolowany pion sam w sobie wielką tragedią nie jest, ale na pewno biały w tym przypadku będzie sobie tego izolowanego piona chciał po prostu przycisnąć. W partii goniec E trzy, goniec E sześć, no to goniec D cztery, czyli klasyka. Najpierw trzeba tego izolowanego piona zablokować i też warto pamiętać, że pole przed tym izolowanym pionkiem jest bardzo fajną placówką dla lekkich figur, dla skoczka albo dla gońca, ponieważ z tego pola nie da się tej figury e, przegonić. W partii wieża C osiem, hetman sobie uciekł, skoczek został rozwinięty, no i tutaj Duda e, wszystko po prostu zrobił tak, jak zrobić powinien, więc zabezpieczył, rozwinął wszystkie figury, no i teraz wieża C dwa, e, jest to przygotowanie pod albo przejęcie linii C, albo przejęcie linii D i po prostu presję na tego piona D pięć. Więc wieża C dwa bardzo mi się tutaj podoba, bardzo elastyczne zagranie. No i co ciekawe, tutaj Polak zdecydował się wybić na F sześć. Przeciwnik odbił skoczkiem, żeby bronić na D pięć. No i teraz wieża D dwa. E, oczywiście ta wieża musiała uciec, no bo podwisała. E, I teraz okazuje się, że naprawdę bardzo, bardzo ciężko jest tego piona zabezpieczyć. E, no właściwie to się nie da po prostu. E, I Stockfish tutaj twierdzi, choć ja mu tak do końca nie wierzę, Stockfish twierdzi, że tutaj skoczek E cztery jest mocne, ponieważ po biciu na D pięć hetman może odejść, a po odejściu wieży goniec D siedem. No i tutaj grozi goniec A cztery faktycznie. No ale nie oszukujmy się, no to jest pion w plecy, no fakt, para gońców, więc ta para gońców daje czarnemu na pewno sporo aktywności, no ale nie jest to coś wyśmienitego. Natomiast to jest taki plan, żeby tam zagrać hetman E osiem, żeby później jeszcze gońca wycofać i w ogóle jakiś dziki przerzut tego gońca na A cztery.
No coś takiego jest bardzo ciężkie do wypatrzenia, więc Nepo popełnia tutaj błąd, grając goniec B cztery. I goniec B cztery to jest oczywiście związanie tego skoczka z C trzy. No problem jest tutaj jeden, że to związanie no jest takie troszeczkę dziurawe, ponieważ Duda po prostu bije na D pięć. No i teraz, a, a, i oczywiście chodzi o to, że tej wieży zbić nie można, no bo tutaj wisi hetman na E siedem, a jak już nastąpi bicie na D pięć, co właśnie nastąpiło, no to wieża tutaj bije na D pięć, no i wychodzi koniec końców pion więcej. Tutaj hetman E cztery i prawdopodobnie tego Nepo nie widział, że na koniec tych wszystkich masowych wymian, na sam koniec wchodzi wieża A jeden. I taka mała rzecz, a cieszy, <laughs> no bo tutaj oczywiście pion na A siedem jest zdobywany, no czarny ma tutaj parę gońców, więc trzeba to szanować, ale jednak pion przewagi po naszej stronie. Zauważcie, że tutaj Nepo miał możliwość wybicia na F trzy i wybicia na B dwa. No i teraz pytanie, dlaczego się na to nie zdecydował? Z jednej strony może się wydawać, że w sumie luzik arbuzik, no bo tutaj materiał równy, różnopolowe gońce do tego, no pachnie remisem, ale, ale no niekoniecznie, ponieważ są tutaj jeszcze wieże na desce i na koniec tego wariantu Duda mógłby zagrać goniec D pięć, jedyna obrona to wieża F osiem i tutaj czarny po prostu nie ma się gdzie ruszać. Figury czarnego no, muszą tutaj bronić punkt F siedem, po prostu no, przymusowe, no nic innego się tutaj nie, nie da robić, a biały pomalutku sobie piony będzie podciągał, gdzieś tam króla sobie będzie podciągał, więc to jest taka końcówka na sto ruchów znęcania się nad przeciwnikiem i e, czarny e, musi się bronić, także no, ci topowi szachiści mają świadomość, że stokwiszowo może to jest do ustania, ale z ludzkiego punktu widzenia no to należy to raczej ocenić jako strategicznie przegrana pozycja. W związku z tym Nepo utrzymuje tutaj napięcie, no i dochodzi finalnie do takiej oto końcówki, gdzie oczywiście z tym pionem B dwa Duda musi się pożegnać, no ale z drugiej strony fajnie się aktywizuje tutaj skoczkiem, więc poszło skoczek F pięć, bicie, wieża B siedem, no i tutaj skoczek przeszedł na C sześć i okazuje się, że pozycja otwarta, piony są tutaj na obu skrzydłach, więc tak na papierze, no to wydawałoby się, że No, przewaga po stronie czarnego, prawda? No bo goniec będzie zabezpieczał na królewskim, będzie wspierał marsz tego piona z linii B. No wydaje się, że tutaj wszystko się zgadza, no ale nie do końca, bo ten goniec po prostu nie ma się za bardzo gdzie ruszać. No i tutaj Duda podciąga swojego pionka, goniec C trzy, wiadomo o co chodzi, ale Duda nie skupia się na defensywie, skupia się tutaj na kontrataku. Więc zostało tutaj poddymione. Oczywiście pion F dwa, no z nim się tutaj musimy pożegnać, ale wieża białego pięknie się zaktywizowała. No i właśnie bicie, król ucieka i wieża F trzy. Został tutaj popełniony błąd, ponieważ teraz Duda zagrał skoczek D cztery i skoczek bije F pięć. I teraz zauważcie, że jeszcze któregoś z tych pionów sieknie, ponieważ punkt G trzy jest bardzo ładnie zabezpieczony skoczkiem. W partii wieża B trzy, no i teraz pozycja zrobiła się kompletnie wygrana. Okej. Czarny ma tutaj tego wolnego, oddalonego piona, no ale z drugiej strony biały ma dwa wolne piony. I może się wydawać, że ustawienie tego króla na G osiem to jest plus, że wiecie, jak tutaj pion białego ruszy, no to ten król go zastopuje. Ale nie do końca, bo jak te piony białego ruszą, to ten król ich nie zastopuje, a jeszcze na domiar złego będą jakieś motywy matowe, więc będzie po prostu podwójnie źle. W partii wieża E sześć, goniec D dwa, wieża E siedem, B pięć. No i tutaj Duda właściwie królem powinien zasuwać do akcji, też przy okazji byłyby te motywy matowe, no ale uruchomił piona z linii H, to też jest jak najbardziej ok. No ale wiadomo, Nepo no nie jest głupi zawodnik, uruchamia własnego piona, licząc na to, że no zagrozi dorobieniem hetmana i tym sposobem odciągnie figury białego do defensywy. No i tutaj trzeba było pchać tego piona dalej. Trzeba tutaj było jechać po prostu z H sześć. No i teraz zobaczcie, co czarny może zrobić. Jeżeli czarny idzie dalej, no to po prostu szach i teraz jak odejdzie tutaj, no to po prostu mat. I jest koniec partii od razu. Więc żeby nie wyłapać mata za chwilę, no to czarny musi odejść królem. I teraz wieża G siedem no nie zdaje egzaminu, bo jest goniec C trzy. Więc król H osiem. No i teraz po prostu można wieża B siedem, żeby ten pion tak łatwo nie szedł do przodu. No i aktywizacja tego piona z linii G. No i oczywiście wszystko się tutaj zgadza co do tempa, ponieważ grozi teraz mat na G sześć po prostu pionkiem. No i jeżeli wieża tutaj obroni, No to i tak to G sześć wchodzi. No bo po biciu oczywiście szachulec, król musi odejść i bicie tutaj, no i pozamiatane. Więc rzeczywiście, żeby wygrać tą partię, to konieczne było uruchomienie tego piona z linii H. Natomiast z niezrozumiałej trochę dla mnie przyczyny ostatnio Duda strasznie zaczął wpadać w niedoczasy. No, przyczyna jest oczywista, nie? Podczas partii szachów no jest tyle różnych możliwości, że można myśleć, a myśleć. Ale Duda zawsze był takim bardzo intuicyjnym graczem, no fenomenalnie sobie zawsze radzi w blicu, ale no jakoś ostatnio łapie takie zawiechy, wpada w niedoczasy, no i w tych niedoczasach naprawdę często wypuszcza wygrane pozycje. No i teraz w partii zostało zagrane podejście królem, co na oko ma sens, ale niestety w konkretach się nie zgadza, bo okazuje się, że tutaj figury czarnego są idealnie ustawione, żeby tego króla przegonić. No i finalnie tutaj e, trzeba w ogóle uważać, bo zaraz hetman będzie dorabiany. E, no ale idealnie na czas e, tutaj biały dojechał skoczkiem, e, no i partia koniec końców zakończyła się remisem, e, co oczywiście szkoda, no bo była wygrana. I można sobie ro- powiedzieć, no remis, nie ma wielkiej tragedii, ale w kolejnej partii gramy czarnymi, no i czarnymi wiadomo zawsze gorzej. E, poszedł tutaj Nimcowicz, dosyć klasyczny wariant, to Duda i białymi i czarnymi gra od piętnastu lat. E, więc biały oczywiście ma izolowanego pionka, ale ma też parę gońców, co, co jest plusikiem. E, no i biały ma tutaj potencjał na atakowanie na królewskim. Więc Duda od razu H sześć, wieża E jeden, skoczek E siedem. E, no i tutaj ten skoczek będzie się chciał wpakować na D pięć, żeby oczywiście izolowanego pionka y, przyblokować, y, a też y, skoczek może się przydać do defensywy na królewskim. Y, no i tak jak widzicie, Janek się tutaj wpakował w przygotowanie. Nepo, e, występujący pod nickiem Ja Chessisku, <laughs> e, no jest gość fenomenalnie przygotowany. No gość grał mecze o Mistrzostwo Świata, więc wiadomo, że repertuar ma bogaty. E, no i też jest bardzo pewny siebie. Jak e, wpadniesz mu w wariant, no to e, masz gwarantowane, że będziesz miał e, siedemdziesiąt procent mniej czasu po debiucie. W partii goniec F cztery, Duda kontynuuje rozwój, przeciwnik się aktywizuje i tutaj należało odejść tym skoczkiem, żeby hetman po prostu bronił na F sześć oczywiście. Natomiast Duda sobie stwierdził, że a w sumie po co bronić i zagrał goniec C sześć, co jest dosyć podejrzane, choć Nepo tego nie wykorzystał. No bo można było tutaj wybić, I nawet wieża E trzy, tak po prostu. No ja wiem, że to nie jest taki porywający plan, no ale król jest osłabiony i można go atakować. Ale w partii Nepo właściwie z automatu zagrał goniec D trzy i to jest dosyć zabawne, bo to granie z automatu jest ogromną siłą Nepo, bo często właśnie gniecie oponentów, których wpędza w niedoczas, ale z drugiej strony też bardzo często okazje przechodzą mu koło nosa. I tutaj w partii skoczek G sześć poszło bicie, odbicie F trzy i mamy taką klasyczną sytuację przy różnopolowych gońcach, gdzie różnopolowy goniec białego no jest zdecydowanie mocniejszy od naszego. No i to jest delikatny problem. W partii hetman D siedem, hetman E dwa, wieża D osiem, więc jedna i druga strona mobilizuje swoje siły. Duda szuka szczęścia na królewskim, ale go nie znajduje, więc finalnie wycofuje tego skoczka na F sześć i kluczowy moment e, następuje w tym momencie. No bo Nepo zdecydował się na posunięcie wieża C dwa, więc o co tutaj chodzi? Co poeta ma na myśli? No, chyba każdy widzi, że chodzi tutaj o przejęcie linii C, prawda? I przejęcie linii C będzie druzgocące dla czarnego ze względu na pole C siedem, bo tutaj goniec zapewnia kontrolę nad tym polem C siedem, więc jeżeli biały przejmie linię C, no to melduje się tutaj na siódmej linii i po prostu z czarnego nie ma co zbierać. Więc co należało zrobić? Wieża C osiem z planem goniec B siedem i jeżeli ten skoczek odejdzie, to po prostu powymieniać wszystkie wieże po linii C. I to był jedyny sposób na defensywę. Natomiast Duda zagrał wieża F siedem i mnóstwo rzeczy się jeszcze tutaj odwaliło, no ale faktem jest, że biały no wiedzie na to C siedem, a mało tego, jeszcze chce się też zameldować na G sześć, także będą problemy z punktem G siedem. No i niestety trochę ciężko tutaj zareagować. Biały wybił na A siedem, wybicie na F trzy, wybicie na B sześć. No i tutaj ok, goniec się zaktywizował, król białego się delikatnie osłabił, więc to jest na plus dla nas. No ale widzimy, co się dzieje na zegarze. siedem minut do trzech minut na dystansie dziesięciominutowym, no to jest kolosalna różnica. W partii wieża F dwa, no to hetman G sześć, Jan Krzysztof Duda oczywiście wierzga na królewskim. No i słuchajcie, to wierzganie po prostu wychodzi dobrze.
ponieważ biały rusza B cztery, czyli biały sobie stwierdza, to mam tutaj pełną kontrolę w tej pozycji, na punkcie G siedem cię gagatku przycisnąłem, no to w takim razie teraz rozkręcam te piony, no i ty po prostu tych pionków nie zatrzymasz. No a okazuje się, że, że jednak można te piony zatrzymać ruchem wieża A osiem. Nepo sobie stwierdził, że wieża F siedem będzie tutaj grane, no ale teraz wchodzi G trzy. I zbić nie można ze względu na bicie na A trzy. I teraz goniec nie może wrócić na E pięć, bo będzie po prostu mat. Więc to G trzy zostało niedocenione. No i tutaj mało tego, w ogóle motywy matowe się pojawiają, ponieważ wchodzi H pięć, no i po prostu grozi hetman G cztery z, z zamatowaniem, no i koniec pieśni. No więc biały musiał się wycofać, no i tutaj Duda ma szansę na przeżycie. Ma szansę na przeżycie, ale to jest ten moment, w którym wychodzi ten atut Nepo, że gość gra naprawdę szybko. I faktycznie gra też dosyć niedokładnie, ale z drugiej strony, no on ma cztery i pół minuty, a Polish Fighter trzy tysiące ma pół minuty. No i mając te trzydzieści sekund na decyzję w kluczowym momencie, bardzo ciężko jest tę prawidłową decyzję podjąć. I Duda powinien pójść po tego pionka i obiektywnie jest równowaga, choć pozycja dalej zagmatwana. No a Duda zagrał hetman E cztery i okazuje się, że niestety biały może obronić te wszystkie słabości. Biały się tutaj po prostu wycofał wszystkim do defensywy i wymienił hetmany. No i teraz mamy dwa piony w plecy i jest przypał. No dobra, tego piona z G dwa można skubnąć, ale ten pion z G dwa no nie ma żadnego znaczenia. No i tutaj trzeba powiedzieć, że pan Nepo naprawdę bardzo ładnie zagrał, ponieważ wjechał tutaj na D pięć. No i teraz okazuje się, że ten pion jest nie do zatrzymania. No i tutaj partia się kończy. Polish Fighter trzy tysiące niestety przegrywa. No i jest to drugi przegrany mecz, więc no wypada z turnieju. Całe szczęście, długo nie będziemy musieli czekać na powrót Dudy do akcji, ponieważ w czwartek dwudziestego piątego lipca o siedemnastej startuje kolejny turniej, czyli Speed Chess Championship. I tam Duda w meczu otwarcia będzie grał z Arjunem Erigazim. Jeżeli chodzi natomiast o ten Champions Chess Tour, no mi osobiście dosyć <laughs> przykro, tak powiem szczerze, no tak szkoda po prostu tego wyniku, bo po pierwsze Alirezę miał na rozkładzie i pozycję plus dziesięć wypuścił pod presją czasu, No i po drugie, Nepo też miał na rozkładzie, no ale pod presją czasu wypuścił też wygraną, więc widać, że Duda nad tymi niedoczasami jakoś musi potrenować, jak to nie mam szczerze mówiąc zielonego pojęcia, ale no coś z tym tematem trzeba ewidentnie zrobić, bo no niewykorzystane okazje na tym poziomie się po prostu mszczą. No bardzo rzadko się zdarza, że przeciwnik coś głupiego odwali, więc jak już przeciwnik coś głupiego odwala, no to koniecznie musisz go ograć. No i na koniec klasycznie zapraszam na mój turniej na tysiąc osób. W ostatni weekend wakacji zapraszam do Lublina. Jest jeszcze pięćset miejsc, także można się śmiało zapisywać.